Na skraju łąki, wśród wysokich traw i dzikich kwiatów, na jednej z gałęzi wisiał kokon. W środku siedział motyl młody, gotowy, piękny. Ale nie wychodził. Codziennie czuł, jak światło dotyka jego cienkich ścianek. Słyszał wiatr, czuł zapach wiosny, widział przez cienką błonę świat pełen kolorów. Ale nie ruszał się. Bo w jego głowie mieszkała myśl, a co, jeśli nie jestem jeszcze gotowy? A co, jeśli inni się ze mnie śmieją? A co, jeśli moje skrzydła są zbyt kruche? Zbyt krzywe? Za mało piękne? I tak siedział. Dzień za dniem. Przyczajony. Zamknięty. Bezpieczny, ale smutny. Inne motyle fruwały wokół. Jedne miały skrzydła idealne. Inne poszarpane. Jedne szybkie. Inne nieporadne. Ale żaden nie zatrzymał się, by oceniać. One po prostu były. Pewnego dnia obok kokonu usiadła biedronka. Spojrzała w górę i zawołała, hej! Widzisz świat? Tak, odpowiedział motyl cicho. A czemu nie wychodzisz? Bo może nie będę wystarczająco piękny. Może jeszcze nie teraz. Biedronka zamyśliła się, a potem powiedziała, a może właśnie teraz jesteś dokładnie taki, jaki masz być? Motyl milczał. Wiesz, ja też kiedyś bałam się swoich kropek. Myślałam, że są za duże, ale dziś wiem, to one mnie wyróżniają. Czasem to, co uważasz za niedoskonałość, jest właśnie tym, co czyni cię niezapomnianym. Motyl pomyślał o tym całą noc. A rano pękł kokon. Nie gwałtownie. Delikatnie. Wyłoniły się skrzydła nieidealne, lekko nierówne, w niektórych miejscach prześwitujące. Ale kiedy złapały światło, błyszczały tak, jak jeszcze nic nie błyszczało na tej łące. Pierwszy lot był niepewny. Drugi pełen zachwytu. Trzeci wolny. I wtedy motyl zrozumiał, to, co powstrzymywało go tyle czasu, nie było brakiem gotowości. To był strach, że nie zostanie zaakceptowany takim, jaki jest. A świat? Nie potrzebował go idealnego. Potrzebował prawdziwego. Od tamtej pory, gdy przelatywał obok innych kokonów, zatrzymywał się na chwilę i szeptał, nie musisz być perfekcyjny, by być potrzebny. Wystarczy, że się pokażesz. Bo jesteś już gotowy. Nawet jeśli w to jeszcze nie wierzysz.